Ej, All sixty Squad.
Yo.
Kurwy pale. Wjeżdżam tu od pale, w cały świat mam wyjebany, ej. Prawilniecka sierwa, opierdalają pęta, gangsta rap, chociaż nie jesteśmy z osiedla. Wy prawilniackie śmiecie, gdzie wy jedziecie? Przecież i tak w pierdlu zdechniecie. Tu pozytywny rap dojrzałych chłopaków. Nie jestem gangsterem, mów na mnie kapuś, bo L S P D zawsze mi pomoże. A ty co, chuja możesz? Ej, i do walki stajesz nożem. Nie muszę się bać, bo prokurator mi pomoże. Ej. Ej, nie masz perspektyw, to jest proste. Spierdalasz przed policją, bo jesteś kurwiorzem. Zajawki śmigam do zero jeden, a twój ziomal zajawki rucha kolegę. Jak strzelasz do policji, to jesteś frajerem. Lepiej pójdź w koronkę, bądź dobrym obywatelem. sixty Squad Label głosi tylko prawdę. Nie sprzedawaj narkotyków, bo cię kurwo znajdę. Od dziecka kształcony, kodeks karny nauczony.
Jest temacik, co? Jest.
Oldmiro wjeżdża na mikrofony.
To jeszcze szybki papierosek przy okazji.
Yo.
Ej.
Ej. Ja i moje ziomki wbijamy was stale. Wy za to myślicie o kolegi pale. Gdzie jest wasza duma? Gdzie jest wasz szacunek? Prawilniackie kurwy, w głowach tylko rabunek. Waszą przyszłość widzę tylko w rynsztoku. Jak wam kurwy nawiniemy, to będziecie w szoku. Niby jesteś gitem, a udajesz pawiana. Celi twoja dupa będzie rozjebana. Całą waszą zgrają robicie bydło, a w czupie spada wam kurwy mydło. Yo!
Ej, Big, Lil Chopson wjeżdża od M do P aż do sześćdziesiąt, lecę jak natchniony, jestem popierdolony, bez żartów, jebać prawilniaków, takim kurwom liberum veto. Celi czekacie, prawilniaku pento, w Simsach, od tego, ej, ej, jesteście świata komedią, jestem konfidentem i co z tego? Dojrzałość obywatelska to największa wartość, to my wyznaczamy tu margines, ty jebana pało, jestem Marek. Wasza sześćdziesiąta, wale z ucha, jestem ponad. Ej, na komisariacie jest bijana piona. Każdemu prawilniakowi puszcza się żona, ty nas nie pokonasz. Ej, ej, adwokata lepiej nie wołaj. Masz jakiś problem? Widzimy się w sądzie, na komendę zawsze zdążę. Wy prawilniackie śmiecie, gdzie wy jedziecie? Za niedługo w zieniu wszyscy będziecie. Ej.
Yo!
Pozdrawiamy, sixty Squad.
Z normalnej ulicy niezjebanego podziemia.
Dobre chłopaki.
Patrzą na świat z wolności, bo nie jesteśmy pierdolonymi gapaniarzami.
Tylko rodzina.
Ci co lecą, człowieku.
A prawilniak prawilniaka zapina.
Aha.
Dobra, można wyłączyć.
Pozdrawiamy.
Dobrze w chuj było tych.
No. Coraz lepiej nam to wychodzi.
Ale dobry ten beat jest.